To jest, bracia i siostry, prawda, co słyszeliśmy w drugim czytaniu, że Pan z miłości do każdego dał nam rozmaite powołanie, różne dary. Jednym dał to powołanie bycie apostołem, żeby głosić Ewangelię. Innym dał ten dar i też powołanie, żeby służyć czy chorym, czy na różne sposoby. Jednym dał to powołanie do małżeństwa, innym do kapłaństwa, jeszcze innym do życia zakonnego, a niektórzy dostali wyjątkowe też powołanie w samotności, jako celibatariuszy. Często ludzie patrzą na taki styl życia jako przekleństwo. To nie jest przekleństwo. To jest też powołanie, które Pan Bóg daje w Kościele. I my patrzymy na te wszystkie powołanie i jakoś szukamy siebie, do którego my należymy, albo które powołanie do nas należy, nie? Ale pierwszy i podstawowym powołaniem jest bycie chrześcijaninem, bycie wierzącym. Wszystkie powołanie, które Pan Bóg daje nam w Kościele, jest niemożliwe do wykonywania i jest niemożliwe, żeby wytrwać w tym powołaniu, nie mając to fundament, czyli wiarę, nie mając tą wiarę w Chrystusa. My możemy, bracia i siostry, ugryźć się w język i spiąć się, iść przez życie jakoś własnymi siłami. I owszem, możemy to robić. Możemy na jakiś czas to robić. Ale wcześniej czy później przychodzi moment, kiedy ty i ja uświadamiamy sobie, że to powołanie, które dostajemy, jest czymś większym niż oczekiwaliśmy. Jest czymś, co przerasta nasze siły, nasze oczekiwanie. Jest czymś, co przerasta totalne ludzkie pojęcie. Dlatego Bóg, kiedy daje nam powołanie, też daje tą gwarancję, daje tą obietnicę, że to On będzie tym, który będzie prowadził to powołanie. On bierze tą odpowiedzialność na siebie. Od nas potrzebne jest tylko jedno, żebyśmy pozwolili Jemu prowadzić nasze życie. Żebyśmy pozwolili Bogu prowadzić nasze życie ku świętości, ku życiu wiecznemu. Żebyśmy mogli odkryć w naszym życiu, w naszym powołaniu piękno. Żebyśmy przestali słuchać to, co ludzie mówią, że nasze życie jest przeklęte, ale zaczęli odkrywać piękno, które kryje się w życiu każdego z nas. Ale do tego potrzebujemy tą relację z Bogiem. Bez tego nie damy rady.
To zawsze jest, kiedy człowiek chce własnymi siłami prowadzić swoje życie, to zawsze porównuje do samochodu. Kiedy rezerwa się zapali, no to każdy kierowca wie, że na tej rezerwie, no to przyjedzie tak 20 kilometrów może, nie? Ale wie, że jak nie zatankuje, no to zatrzyma się ten samochód. I choć miałby nie wiadomo jaką wiarę i modliłby się nie wiadomo jak, i tak ten samochód jak się zatrzyma, nie pojedzie dalej. Tak samo jest z nami, bracia i siostry. Często w naszym życiu zapala się ta kontrolka rezerwy, że musisz zatankować. Musisz wrócić do tego źródła życia, do tego, który kocha ciebie i mnie, do tego, który zna ciebie i mnie doskonale. Wrócić do Boga, żeby na nowo czerpać życie z Niego, żeby później móc dalej iść, żeby móc funkcjonować. Zobaczcie, my jesteśmy tak stworzeni, że bez Boga nie potrafimy istnieć. Potrzebujemy Boga. Dlatego ludzie, którzy buntują się wobec Boga, szukają takiej tandetnej zamienników Boga. Taki barachło tego świata. Nie? I myślimy, że to nam da życie, że dopiero to jest prawdziwy Bóg, nie? I pokładamy nadzieję w tym bożku naszego życia. Ale w końcu okazuje się, że jednak to jest tylko barachło. Że to jest tylko taka tandetny obraz Pana Boga, który człowiek tworzy w swoim życiu. Coś, co nie daje życia, coś, co nie ma w sobie życia. Kiedy wczoraj czytałem to Ewangelię, pierwszy co przyszło mi, pierwszy obraz, który przyszło mi na myśl, to jest obraz, pamiętacie, kiedy Mojżesz wyprowadzał lud z Egiptu, szli przez pustynię, doszli do góry Synaj i wtedy Mojżesz powiedział: wy czekajcie tutaj, ja idę na górę rozmawiać z Bogiem. I cały lud został tam na dole, pod górą Synaj z Aaronem i mieli tylko trwać i czekać. Czekać, kiedy Mojżesz wróci z tej góry. Mojżesz, który poszedł na tej górze, modląc się i będąc stając się stawiennictwem, jak się mówi? Stawiennikiem dla tego ludu. Prosząc Boga, żeby przeprowadzić ten lud do ziemi obiecanej. Żeby dać im siłę i łaskę, żeby oni nie narzekali, żeby oni mogli żyć tą nadzieją i z tą nadzieją iść do życia. I Mojżesz modli się, dostaje te tablicy, dwie tablice z przykazaniami. Pierwsza tablica z trzema przykazaniami, te trzy przykazania. Pierwsze przykazanie, które odnosi się do tej relacji człowieka do Boga.
Albo Boga do człowieka. Ale te drugie tablice, no to jest coś, co odnosi się relacji człowieka do drugiego człowieka, do drugiej osoby. Bóg daje z miłości do każdego z nas, daje nam te tablice, żebyśmy wiedzieli, którędy iść, żebyśmy wiedzieli, jak żyć, żebyśmy mogli iść przez życie, kierując się tymi przykazaniami, wiedząc, którędy iść, żeby zachować sobie to ludzkość, ludzki obraz, który Pan Bóg każdemu z nas dał. Jest bardzo ciekawe, co ten lud zrobił. Że przychodzi moment, kiedy zaczyna się buntować ten lud, bo nie chcą już czekać, mają dosyć już czekania. Buntują się i wymuszają na Arona, żeby stworzyć tego złotego cielca. Zbierają te złota, oblali to złotego cielca i zaczęli oddawać cześć i chwałę temu złotemu cielcowi. Ludzie, którzy zapominają to, że oni sami stworzyli tego złotego cielca. Oni, którzy potrzebują już coś, co mogą widzieć, coś, do czego mogą dotknąć się. I stwarzają takiego bożka, złotego cielca, w którym pokładają nadzieję, że ten złoty cielec nas wyprowadził z Egiptu. Ten złoty cielec zniszczył naszych wrogów. Ten złoty cielec przeprowadził przez Morze Czerwone i wybawił nas od śmierci. I wszystkie te zasługi, które Pan Bóg uczynił w ich życiu, czyli wszystkie te cuda, które Bóg uczynił w ich życiu, oni przypisali złotemu cielcowi. Mojżesz schodzi z tymi tablicami i widzi totalną bezbożność. Ten lud, który widział coś, co nie da się opisać normalnie po ludzku, coś, co nie da się zrozumieć ludzkim umysłem. Te cuda, które widzieli w swoim życiu, a oni byli w stanie to wszystko rzucić i wybrali złotego cielca. I zaczęli oddawać cześć i chwałę temu złotemu cielcowi. Dlaczego mi przypomniało się ten obraz? Bo to jest coś, co słyszeliśmy w tej Ewangelii. Chrystus, kiedy w niebo wstępuje, przed tym jak w niebo wstąpił, dał pewne zadanie swoim uczniom, mówiąc: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, ale ten, kto nie uwierzy, będzie potępiony. Dlaczego? Bo nie uwierzył.
I to jest to zadanie, które Chrystus daje apostołom przed niebowstąpieniem. Wy trwajcie tutaj, dopóki ja nie wrócę. Trwajcie tutaj, głosząc Ewangelię. Żyjcie tym, co ja wam dałem, to, co ja wam pokazałem. Głoście to. To, co ty doświadczyłeś w swoim życiu i zobaczyłeś, że to jest prawda, coś, co nie pochodzi od ciebie, nie pochodzi od żadnego człowieka, ale to, co pochodzi od Boga. To, co widziałeś w swoim życiu, kiedy spotkałeś Boga twarzą w twarz w twoim życiu. Głoś o tym, mów o tym, że istnieje Bóg, który jest Bogiem wchodzący w relację z tobą i ze mną. Bóg, który nie jest Bogiem, który karze. Bóg, który czeka, kiedy ty i ja potkniemy się, żeby nas ukarać. To nie jest nasz Bóg. To jest Bóg wymyślony przez człowieka. Bo człowiek jest tylko w stanie wymyślić taki obraz Boga. Bóg, który jest surowy, który stworzył nas, dając nam życie po to, żeby później patrzeć, jak ty i ja cierpimy. To nie jest nasz Bóg. Ja nie wiem, jaki ty masz obraz Boga dzisiaj. Jakiego Boga ty nosisz w sobie? Bóg, który ukazuje się nam w Kościele, bracia i siostry, Bóg, który jest tym źródłem miłości, ukazuje się każdemu z nas. Ale bez naszej zgody nie jest w stanie wchodzić do naszej rzeczywistości. Jeżeli ty nie chcesz ujrzeć Jego oblicze, Jego twarz, to nie ujrzysz. Dlatego to zadanie, które Bóg daje, Chrystus daje apostołom, jest czymś, co każdy z nas dostaje. Chrystus wstępuje do nieba, ale nam daje to przykazanie, żeby głosić Ewangelię. Nie siedzieć w ławce, jako taki słuchacz bierny, nie? Przyjdziemy, obejrzymy, co się dzieje w kościele, pewien teatryk, nie? I później wrócimy do naszej rzeczywistości, nie? Do naszych cierpień. Nie. Ale Bóg chce, żebyś ty zrozumiał i zrozumiała to, co On do ciebie mówi. I to, co On czyni w twoim życiu. Dlatego to, co mamy w Kościele, jest wielkim bogactwem, bracia i siostry. Po Soborze Watykańskim II Pan Bóg nam dał wielki skarb w Kościele, że ty i ja możemy patrzeć na Boga, który otwiera się na nasze życie. Przed naszymi oczami staje nieraz i mówi: patrz na mnie, patrz, patrz dzisiaj na moją miłość, skierowany do Ciebie.
Dzisiaj mamy wielkie bogactwo, które często zaniedbujemy. To, że możemy słuchać Słowo Boże w naszym języku, że możemy zrozumieć, że możemy zbliżyć się do tego ołtarza, który Pan Bóg nam daje z miłości do nas. Ten ołtarz, który jest centrum. My zapominamy o tym, a może często nie wiemy o tym, bracia i siostry, że w Kościele w trakcie Eucharystii ołtarz jest najważniejszym miejscem. Dlatego, nie wiem, czy zauważyliście, kiedy przychodzimy, księża albo ministranci, kłaniamy się do ołtarza. Bo to jest to miejsce, który jest centrum w Eucharystii. To miejsce, gdzie dokonuje się nieustannie cud, gdzie chleb i wino staje się ciałem i krwią Chrystusa. Tabernakulum oczywiście nie chodzi o to, żebyście nie mówili, że ksiądz powiedział, że tabernakulum jest nieważny. Jest ważny. Chrystus jest ważny. Ale do IV wieku nie było tabernakulum w kościele. Później w IV wieku wprowadzili tabernakulum, żeby miejsce przechowywania Najświętszego Sakramentu dla chorych, ci, którzy nie mogli uczestniczyć w Eucharystii, to dla nich było przechowywany Najświętszy Sakrament, żeby później szafarze mogli nieść Chrystusa do tych chorych, którzy nie mogli już wychodzić z domu. Ale normalnie w kościołach, nie wiem, czy zauważyliście, w bazylikach wielkich, też w Watykanie i w dużo kościołach kaplica Najświętszego Sakramentu jest obok. Bo w centrum zawsze jest ołtarz. Dlaczego jest ołtarz w centrum? Bo w tym momencie Eucharystii dzieje się coś, co dzieje się tylko raz. My przyzwyczailiśmy się do mszy, myślimy, że każda msza jest taka sama. Nieprawda. Każda msza jest wyjątkowym wydarzeniem. Ta msza, ta Eucharystia jest wyjątkowym. Dlaczego? Bo nigdy w twoim, moim życiu nie powtórzy się dokładnie taka sama msza. Każda msza jest czymś wyjątkowym. Coś, co się dzieje pierwszy i ostatni raz. I na każdej Eucharystii jest ten moment najważniejszy, kiedy Chrystus przychodzi. Jutro przyjdziesz do kościoła, jutro też będzie ten moment, kiedy Chrystus przyjdzie. Ten sam Chrystus przychodzi. Ale ten moment przychodzenia Chrystusa jest tak wyjątkowy, że my często nie zauważamy to. I my myślimy, bracia i siostry, że najważniejsze jest to, co później my robimy w Kościele, nie? Że niektórzy traktują mszę jako taką fabrykę produkującą Pana Jezusa. Że na mszę ksiądz dokona przeistoczenie i ja mam swojego Pana Jezusa, do którego będę przychodził, kiedy ja chcę i kiedy będę potrzebował, no to będę przychodził i mówił: Panie, potrzebuję dzisiaj to, to, to.
A jutro przyjdę i będę potrzebował to, to, to. I często my tak traktujemy. I często przez to nie zauważamy to, co się dzieje na Eucharystii. Ten moment przenajświętszy, który dzieje się na naszych oczach, ale my często nie zauważamy tego. Dlaczego? Bo robimy dokładnie to samo, co zrobili ludzie pod Synajem. Ten naród, który Bóg wyprowadził pod Synajem, to co zrobili. Tworzymy bożków w naszym życiu. Zobaczcie, ile bogactwo Bóg nam dał w Kościele. Sakramenty, Słowo, Eucharystia, która jest sercem Kościoła. A jak my odnosimy się do tego wszystkiego? Często nam przejadło się to wszystko. I jesteśmy do takiego stopnia przyzwyczajeni do tego wszystkiego, że myślimy, że pójdę do sakramentu spowiedzi wtedy, kiedy ja zechcę. Dzisiaj nie potrzebuję. Może za rok, może za dwa, a może za pięć. Jak my traktujemy to wszystko, to bogactwo i oznaki miłości, które Bóg nam daje? Nam jest dobrze w Kościele. W Polsce nam jest dobrze, bo mamy wszystko. Mamy księży, ile wleży. W każdym kościele wejdziemy i zawsze możemy znaleźć sakramenty. Mówię o tym, żebyśmy mogli docenić to, co Bóg nam daje, bracia i siostry. Tydzień temu wróciliśmy z proboszczem, byliśmy w Gruzji i Armenii. Ci, którzy byli, niektórzy z was byli z nami. I widzieliście, i widzieli, na czym polega walka o wiarę. W Gruzji, gdzie mamy dwudziestu kilku księży na całą Gruzję, a w Armenii 9 księży katolickich. I oni od rana do wieczora jeżdżą czasami 300-400 kilometrów, żeby odprawić dla 3-4 osób mszę. Ludzi, którzy płaczą i pragną to, co my mamy tutaj podani na tacy, bracia i siostry. I my tego nie doceniamy często. Bóg, który chce wchodzić do naszego życia, kochając nas, nie kochając nasze grzechy, kochając nas. Dlatego zawsze Bóg niszczy to, co nas niszczy, grzech. I uderza w tą nasze grzechy, przypominając nam, kim my jesteśmy. My często obrażamy się, kiedy słyszymy, że Bóg nas upomina. A nie ma co się obrażać. Trzeba błogosławić Boga, że On nas do takiego stopnia kocha, że nie jest w stanie zaakceptować nasze słabości i grzechy. I walczy o nasze życie. Bogu dziękujmy dzisiaj za tą miłość, bracia i siostry.